Na Mazowszu, między Lesznem a Starymi Babicami, zwykły dzień zamienił się w dramat, którego nikt nie przewidział. W Zaborówku, na drodze wojewódzkiej, dochodzi do wypadków, ale to, co wydarzyło się tego dnia, wstrząsnęło wszystkimi uczestnikami ruchu. O poranku, gdy kierowcy spieszyli do pracy, szkoły, codziennych obowiązków, autobus miejski i samochód osobowy znalazły się na kursie kolizyjnym. Chwilę później uderzyły w siebie czołowo. Droga w tym miejscu jest stosunkowo wąska, otoczona drzewami i zabudowaniami. Kierowcy znają ją dobrze, wiedzą, że pobocza są ciasne, a mijanie pojazdów bywa trudne. Jednak w ten tragiczny dzień coś poszło nie tak. Autobus miejski pełen pasażerów nadjeżdżał swoją trasą, w środku jechało około 20 osób. Z naprzeciwka zbliżał się samochód osobowy. Nikt nie spodziewał się, że kilka sekund później dojdzie do potężnego czołowego zderzenia. Gdy pojazdy spotkały się w jednym punkcie, siła uderzenia była ogromna. Świadkowie mówili o huku, który rozszedł się po całej okolicy. Autobus zatrząsł się gwałtownie, a w środku pasażerowie zostali rzuceni w przód. Kierowca samochodu osobowego został zakleszczony w pojeździe, jego auto miało zniszczony przód, który niemal natychmiast zatrzymał ruch całej drogi. Na miejsce natychmiast ruszyły służby ratunkowe. Policja, straż pożarna, medycy, wszyscy wiedzieli, że liczy się każda sekunda. Wkrótce pojawiła się informacja, najciężej ranny jest kierowca auta. Jego stan był na tyle poważny, że wezwano śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Syreny karetek mieszały się z odgłosami silników straży pożarnej. Powietrze drżało od napięcia, a świadkowie z niepokojem patrzyli, jak ratownicy walczą o życie kierowcy. Autobus zatrzymał się pod lekkim kątem, blokując część drogi. W środku panował chaos, pasażerowie byli przerażeni, wielu z nich trzymało się za głowy i szyję, próbując złapać oddech po nagłym wstrząsie. Jeden z pasażerów odniósł obrażenia, ale mógł być zaopatrzony na miejscu. Kierowca auta nie miał tyle szczęścia. Lądowanie śmigłowca LPR było jak scena z filmu ratunkowego. Silny podmuch wzbudził pył z drogi, gałęzie poruszyły się gwałtownie, a ratownicy przygotowali miejsce pod lądowanie. Gdy drzwi helikoptera się otworzyły, załoga LPR ruszyła do przodu z noszami, przejmując rannego kierowcę od medyków naziemnych. To była walka z czasem, każda minuta miała znaczenie. Miejsce wypadku zostało zabezpieczone przez służby. Taśma policyjna przecięła drogę, tworząc barierę między chaosem a resztą świata. Strażacy odcięli akumulatory w obu pojazdach, sprawdzili, czy nie ma wycieków paliwa i pomagali medykom w ewakuacji pasażerów autobusu. Atmosfera była pełna napięcia. Ludzie patrzyli, jak w powietrzu unosi się pył, jak ratownicy biegną między pojazdami, jak każdy ruch wykonywany jest z ogromną precyzją.
Kierowca auta został przetransportowany do szpitala śmigłowcem. Pasażer autobusu również wymagał pomocy medycznej, ale jego stan był stabilny. Kierowca autobusu starał się utrzymać spokój, rozmawiając z policjantami, odpowiadając na pytania, starając się przypomnieć sobie, co dokładnie się stało w tych dramatycznych sekundach. Służby drogowe musiały całkowicie zamknąć ruch. Droga wojewódzka stała się miejscem pełnym karetek, pojazdów strażackich i radiowozów. Kierowcy stojący w korkach widzieli sceny, które na długo pozostaną w ich pamięci. Podniesiony helikopter, migające światła, samochód zniszczony uderzeniem, autobus pełen wstrząśniętych ludzi. Zdarzenie to przypomina, jak krucha jest granica między codziennością a tragedią. Kilka sekund, jedna nieprawidłowa ocena, jeden błąd i dochodzi do dramatu, w którym uczestnicy walczą o życie. Policja ustali przyczyny wypadku, przesłucha świadków, przeanalizuje ślady hamowania i stan nawierzchni. Ale dla tych, którzy widzieli to na własne oczy, odpowiedź jest mniej ważna niż obraz, który pozostaje w pamięci. Czołowe zderzenie, dramat pasażerów i walka ratowników o życie kierowcy. Na Mazowszu ten dzień zostanie zapamiętany jako moment, w którym zwykła trasa między miejscowościami stała się sceną walki o ludzkie życie.